Zmieniają się rozporządzenia, wchodzą nowe wymagania prawne, które następnie przekładają się na nowe wymagania w zakresie certyfikacji, a tym samym nowe obowiązki, zadania dla przedsiębiorców. Dla nas, jako dla właściciela standardu systemu K Z R I N I G, wydarzenie organizowane przez Power Meetings jest ogromną możliwością i wręcz nie do przecenienia wydarzeniem pozwalającym na przekazanie przedsiębiorcom właśnie tych informacji. Niestety, ale ani mailem, ani pismem nie powiemy wszystkiego, nie uzyskamy informacji zwrotnych, dlatego się ogromnie cieszymy z dużej frekwencji, z dużego zainteresowania, z tej ogromnej liczby uczestników, co pozwala i nam poprawić działalność i uzyskać informację zwrotną, ale także dotrzeć z informacjami istotnymi dla przedsiębiorców, tak aby proces certyfikacji przebiegał e, skutecznie, spełnił swoje funkcje, potwierdzał zrównoważoność biomasy i nie narażał przedsiębiorców na konsekwencje związane z niespełnieniem wymagań K Z R. Bardzo dziękujemy.